Tragiczny wypadek na drodze krajowej czterdzieści dwa. Dwie ofiary śmiertelne. Na drodze krajowej numer czterdzieści dwa w miejscowości Czaple Wolne między Kluczborkiem a Wołczynem miał miejsce wczoraj tragiczny wypadek, w którym zderzyły się dwa samochody. Sześć osób podróżowało łącznie tymi pojazdami. Niestety dwóch mężczyzn zmarło na miejscu zdarzenia, a trzy kolejne osoby trafiły do szpitali. Jedna wyszła z tego bez szwanku. Wypadek ten wstrząsnął lokalną społecznością. Po otrzymaniu zgłoszenia służby natychmiast ruszyły na miejsce. Policja bada teraz przyczyny tego zdarzenia. Unia Europejska i Stany Zjednoczone mają nas w dupie, czyli szczyt w Waszyngtonie. Polska na arenie międzynarodowej od ambicji do rzeczywistości. Trzeci świat, nasz świat. Dla Polaków wojna na Ukrainie jest kluczową kwestią bezpieczeństwa narodowego. Szczyt w Waszyngtonie. Graniczymy bezpośrednio z napadniętym krajem i agresorem, czyli Rosją. Jesteśmy następni w kolejce, jeśli nie uda się powstrzymać tej agresji. Mimo to w Waszyngtonie odbyła się debata o końcu wojny bez polskiego udziału. Byli tam wszyscy kluczowi gracze europejscy, a nawet prezydent Finlandii. Polski tam jednak nie było. Nasze przywództwo jest kluczowe w tej sprawie, ponieważ to my przyjęliśmy najwięcej uchodźców. Jako pierwsi ruszyliśmy z militarną pomocą dla Ukrainy. Ten brak zaproszenia jest dla nas upokarzający. To pokazuje, że nasza pozycja w oczach Zachodu jest niestety słaba. Mimo ogromnego wsparcia dla Ukrainy, nasz głos nie jest brany pod uwagę. Zwycięski marsz Igi Świątek po tytuł w Cincinnati. Pierwszy raz. Iga Świątek po raz pierwszy w swojej karierze triumfowała w Cincinnati Open. W decydującym starciu pokonała Jasminę Paolini siedem pięć, sześć cztery. To jej drugie trofeum w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. W półfinale nasza tenisistka zwyciężyła Jelenę Rybakinę, co dało jej przepustkę do finału. Jej przeciwniczka Jasmine Paolini wyeliminowała Weronikę Kudermietową. Włoska zawodniczka mierzyła się ze Świątek już pięciokrotnie. Zawsze górą była Polka, która nie oddała jej do tej pory nawet dwóch setów. Mimo to finałowy pojedynek okazał się niezwykle emocjonujący, zwłaszcza w pierwszej partii. Początek spotkania należał do Włoszki. Paolini prowadziła już trzy do zera i grała bardzo chaotycznie. W pewnym momencie Polka popełniła aż jedenaście niewymuszonych błędów. Wtedy coś w jej grze przeskoczyło. Zaczęła grać dwa świetne ataki i wreszcie wygrała swojego gema. Iga złapała właściwy rytm i odrobiła straty. Tytuł w Cincinnati to nadzieja na U S Open. Teraz będzie limit sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale tylko w czasie braku opadów. Nowy eksperyment na czeskich autostradach. Ten eksperyment to duży krok. Na autostradzie D trzy na odcinku między Taborem a czeskimi Budziejowicami kierowcy pojadą szybciej. Wprowadzą tam elektroniczne tablice.
Te tablice pokażą ograniczenie do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To duża zmiana, ponieważ aktualnie na czeskich autostradach obowiązuje limit sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Nowa zasada ma obowiązywać od września do października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Decyzja jest reakcją na trend. Kierowcy często i tak przekraczają obecne limity. Często poruszają się z prędkością sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Władze mają nadzieję, że nowy limit prędkości uspokoi sytuację na drogach. Wprowadzenie tej zmiany będzie wymagało dużej uwagi. Władze będą bacznie obserwować statystyki wypadków. To zadecyduje o przyszłości tego rozwiązania. Horała chwali Tuska. Absencja Polski na spotkaniu w Waszyngtonie mogła być dobrą decyzją. Ta decyzja wywołała gorącą debatę w kraju. Kancelaria prezydenta obarcza winą rząd. Rząd natomiast wskazuje na kancelarię prezydenta. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Marcin Horała ocenia tę sytuację inaczej. Uważa, że nie należy szukać winnych tej nieobecności. Jego zdaniem decyzja o braku polskiej delegacji mogła nie być wcale zła. Horała twierdzi, że nie było tam zbyt wiele do ugrania dla naszego kraju. Mówi, że wizyta miała pierwotnie charakter dwustronny. Miało to być spotkanie Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełenskim. To strona ukraińska poprosiła o udział europejskich przywódców. Poseł sugeruje, że udział w spotkaniu mógłby nie przynieść żadnych korzyści. Uratowani z morza. Cud i nauka na całe życie dla tonących dzieci w Łebie. W Łebie na niestrzeżonej plaży doszło do dramatycznej sytuacji. Ratownicy Gniewińskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, którzy patrolowali tamten teren, zauważyli tonące osoby. Sześć osób, w tym pięcioro dzieci, które przebywały na kolonii, znalazło się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Dodać trzeba, że w tym momencie na całej plaży w Łebie wywieszona była czerwona flaga. Ten dramatyczny incydent pokazuje, jak istotne są alerty pogodowe. Ratownicy napisali, że te dzieciaki uratował cud.
Zapraszamy na codzienne wiadomości. Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcamy też do zapoznania się z innymi treściami na naszym kanale.